Miłosz Marcin Zawadzki. Tam jest popiół i wszystkie śmieci kosmosu dryfujące w tle. Opuszczamy te miejsca, jak opuszcza się martwych, kiedy już nic nie może ich przywrócić, i jak opuszczamy żywych. Opróżniamy szafy, rozkładamy meble, gnijemy coraz głębiej. Tam jest popiół. Opuszczamy się w te miejsca. Spadochrony znoszone wiatrem. Cmentarze czekają na zasiedlenie. Tam jest popiół. Krosna tkają już całuny. W każdym domu wybucha płacz. A po nim śmiech. Czytał Czarek Papaj.